Bitcoin.pl. Największy polski serwis poświęcony kryptowalutom i technologii blockchain.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku analizy rynków. Rynków, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach pod naszymi ubiegłotygodniowymi materiałami. Tak więc jeżeli już teraz chcielibyście, aby my w przyszłym tygodniu przyjrzał się notowaniom jakichś konkretnych coinów, to dajcie proszę znać w komentarzu pod tym dzisiejszym odcinkiem. Ja nazywam się Arek Jóźwiak i zapraszam oczywiście w imieniu własnym oraz w imieniu naszego partnera, czyli kantoru wymiany kryptowalut wymienbitcoina.pl. Bez zbędnego gadania przejdźmy do tego, co dziś najistotniejsze, a więc do analizy i standardowo, jak zwykle, rozpocznijmy od omówienia aktualnej sytuacji na notowaniach Bitcoina, którego cena ponownie znalazła się w rejonie 26 800 dolarów. To techniczne wsparcie, o którym wspominałem już wielokrotnie, jest to pułap, który w mojej ocenie może w najbliższym czasie zostać pokonany. Oznacza to, że Bitcoin może spaść poniżej obecnie testowanego wsparcia, a to z kolei mogłoby napędzić dalszą zniżkę gdzieś w kierunku 25 tysięcy dolarów, bowiem dopiero tam znajduje się kolejne wsparcie, które może poniekąd przyciągać nam, tak w cudzysłowie oczywiście, notowania najstarszej z walut wirtualnych. Więc jeżeli chodzi o perspektywy krótkoterminowe, to powtórzę to, o czym mówię już od dłuższego czasu. W mojej ocenie jest ryzyko dalszego spadku notowań Bitcoina w kierunku 25 tysięcy dolarów, bowiem wsparcie, które teraz testujemy, to jest dość ciekawa strefa, natomiast to jest strefa, w okolicy której nie pojawiła się żadna większa reakcja popytowa. Okej, pewna reakcja się pojawiła, natomiast odbicie wzrostowe, które obserwowaliśmy na przestrzeni ostatnich dni, było tak skromne, tak małe, że rynek nie był w stanie nawet powrócić powyżej znajdującej się naprawdę niewiele wyżej linii tendencji wzrostowej. To ona blokowała nam dalszy rajd wzrostowy. W dniu wczorajszym mieliśmy z kolei dość wyraźny spadek o nieco ponad 2% i powróciliśmy w okolicy tych 26 800 dolarów i w mojej ocenie w najbliższym czasie rynek może podjąć próbę zejścia poniżej tego pułapu, co z kolei, tak jak już wspomniałem przed chwileczką, mogłoby napędzić nam dalszą wyprzedaż właśnie w kierunku 25 tysięcy dolarów, czyli w kierunku wsparcia wyznaczonego czy to na podstawie szczytów z sierpnia ubiegłego roku, czy też szczytów z drugiej połowy lutego bieżącego roku. Więc myślę, że jak najbardziej w najbliższym czasie trzeba być gotowym na to, że spadki na notowaniach Bitcoina będą jeszcze kontynuowane. Podobne spadki, podobna tendencja może być także obserwowana w najbliższym czasie na notowaniach Ethereum. Tu nie utrzymujemy się w okolicy wsparcia, a w okolicy oporu, dlatego że wsparcie już zostało jakiś czas temu pokonane. Chodzi oczywiście o pułap 1830 dolarów, poziom, który był testowany już w drugiej połowie marca tego roku jako wsparcie, później był testowany kilkukrotnie jako opór, przepraszam, później trzykrotnie jako wsparcie i teraz po raz kolejny jest testowany jako opór. Ok, zgodzę się, że reakcja podażowa, która pojawiła się w okolicy tego poziomu, nie jest jakaś ponadprzeciętnie duża. Mieliśmy marginalny spadek w środę o 0,13%, mieliśmy wczoraj spadek o 1,06%, czyli nie są to jakieś ponadprzeciętnie duże presje podażowe, natomiast to odbicie pod względem momentum bardzo mocno przypomina tylko formę korekty, formę takiego rynkowego odreagowania po tym spadku, który mieliśmy w tym punkcie. Więc w mojej ocenie impuls, korekta i jest ryzyko spadku ETH gdzieś w kierunku 1705 dolarów, czy też w okolice poziomu, o którym wspominałem już wielokrotnie i w mojej ocenie mamy bardzo, bardzo duże szanse, że właśnie w okolicy 1700-1705 dolarów Ether będzie w najbliższym czasie podążał. Przechodząc dalej do projektów, które to Wy zaproponowaliście w komentarzach, zerknijmy sobie na OMG, czyli OmiseGO. W tym przypadku mamy akurat interwał tygodniowy, a nie dzienny i zauważymy, że rynek właściwie niemalże nieprzerwanie od drugiej połowy marca bieżącego roku spada. Ta wyprzedaż zapoczątkowana została w okolicy technicznego oporu w wysokości 2 dolarów i 50 centów i to jest dość ciekawa strefa, bo ona jako opór była testowana już w kwietniu 2019 roku, później czerwiec, lipiec 19, następnie jako wsparcie była bardzo ładnie testowana w 2020 roku, później jako opór w 22, no i teraz w 23 także jako opór została przetestowana. Od pewnego czasu obserwujemy spadki, a interwał tygodniowy nie jest tu przypadkowy, bowiem notowania tej kryptowaluty znajdują się na jednym z najniższych poziomów w historii i ciężko byłoby nam z perspektywy interwału dziennego wyznaczyć jakieś techniczne wsparcie będące potencjalnym zasięgiem, do którego rynek mógłby dążyć. Z perspektywy interwału tygodniowego widzimy, że taki pułap możemy sobie wyznaczyć na podstawie mniej więcej dołków z marca 2020 roku i wypada to gdzieś w okolicy 49-50 centów. Obecnie mamy wycenę na poziomie nieco powyżej 81 centów, więc ta przestrzeń do dalszych spadków, jeżeli porównamy to z wyprzedażą, która już nastąpiła, no to przestrzeń jest mała, ale jeżeli weźmiemy pod uwagę obecną cenę jako punkt 0, jako punkt wyjścia, to spadek z 81 do 49 centów procentowo to jest naprawdę całkiem, całkiem spora wyprzedaż, ale póki co nie jestem w stanie wyznaczyć żadnego innego pośredniego poziomu wsparcia, przy którym rynek mógłby ewentualnie się zatrzymać. Za potencjalnymi spadkami też przemawia ta niewielka dynamika tego odbicia. Zwróćcie uwagę, podobnie było tutaj. Spadki, skromne odbicie, spadki, skromne odbicie, spadki i znów mamy skromne odbicie. Bardzo, bardzo małe momentum, nie ma żadnej większej presji popytowej, więc w mojej ocenie ryzyko kontynuacji tego spadku jest bardzo, bardzo duże. Przechodząc dalej, zerknijmy sobie na MAGIC. W tym przypadku odbiliśmy się kilka dni temu od wsparcia w wysokości 79 centów. To jest poziom, o którym mówiliśmy już jakiś czas temu.
Zwyżka, ona jest jeszcze obserwowana. Pozostaje tylko pytanie, czy te wzrosty będą miały wystarczająco siły, aby doprowadzić na przykład do retestu wcześniej pokonanego wsparcia, czyli teraz najbliżej położonego oporu, bo z czysto technicznego punktu widzenia ten wzrost mógłby być kontynuowany nawet w okolicy poziomu dolara i 8 centów, czyli tutaj do poziomu, który pokonany został 6 maja. Pozostaje tylko pytanie, czy kupujący będą mieli wystarczająco siły, żeby tą zwyżkę tak bardzo napędzić, bo tu jeszcze całkiem sporo miejsca nam zostało, żeby do takiego dokładniejszego retestu doszło. I trzeba pamiętać o tym, że zasada zmiany biegunów właśnie definiująca te retesty, że rynek po pokonaniu jakiegoś poziomu wraca, testuje go od drugiej strony, to jest zasada, która sprawdza się często, ale nie zawsze i czasami do takich retestów dokładnie nie dochodzi. Jeżeli na rynku kryptowalut, na szerokim rynku pojawi się większa presja podażowa, to być może tu też MAGIC do dolara 8 centów nie dotrze. Możemy wrócić, a jeżeli wrócimy do poziomu 79 centów, wówczas zwiększy nam się prawdopodobieństwo próby zejścia poniżej tego pułapu, a to z kolei mogłoby napędzać dalszą wyprzedaż nawet gdzieś w kierunku 67 centów, więc póki co myślę, że istnieje jeszcze całkiem, całkiem spore ryzyko, że te spadki będą kontynuowane. Przechodząc dalej, zerknijmy sobie na kolejny projekt, który zaproponowaliście na dziś, ILV, czyli Illuvium. Jest to chyba projekt, który po raz pierwszy notabene analizujemy. Ja tutaj wyznaczyłem dość ciekawą linię tendencji spadkowej, którą obecnie testujemy i przebiega nam w tym samym punkcie mniej więcej horyzontalny opór w wysokości 50 dolarów. Tu też jesteśmy w stanie zaobserwować taką prospadkową tendencję, coraz niższe dołki, coraz niższe wierzchołki. Teraz testujemy bardzo fajny opór, powstaje pytanie, czy się od niego odbijemy, natomiast jeżeli tak się stanie, jeżeli pojawi nam się tutaj większa presja podażowa, no to w mojej ocenie należałoby przygotować się na możliwość spadków i tutaj potencjalnym zasięgiem dla takiej wyprzedaży mogą być okolice 42-43 centów, czyli niewiele poniżej tych ostatnich dołków. I już Wam pokazuję, może wyznaczę ten poziom, żebyście wiedzieli, na jakiej podstawie ja go w ogóle mam w głowie, jak go widzę. To jest mniej więcej ta strefa, powiedzmy 42-43 dolary i ewentualnie dalej kolejne wsparcie już na podstawie dołków, czy to z listopada, czy nawet z początku tego roku, czyli 38 dolarów, czyli 43, powiedzmy 43 dolary to jest jedno wsparcie i 38 dolarów to jest kolejne wsparcie, jeżeli ta wyprzedaż będzie kontynuowana. Kolejnym projektem jest ATOM i w przypadku Atomu chciałem tutaj poruszyć jedną kwestię taką bardziej edukacyjną, związaną z analizą techniczną. Dlatego świadomie zostawiłem jeszcze tę linię tendencji. Ja ją pierwotnie, jak przygotowałem ten materiał, usunąłem, później mówię, Musi być, bo zapomnę o tym, co chcę Wam przekazać, a mianowicie można odnieść wrażenie i co do zasady często jest tak, że linie tendencji, tak jak tu linia tendencji wzrostowej, wyznaczają nam techniczne poziomy wsparcia czy też oporu. Pokonanie takiego wsparcia zwykle napędza ruch spadkowy w kierunku kolejnego wsparcia. Natomiast w przypadku linii tendencji, no tu jeszcze jeżeli chodzi o pokonanie, liczy się dynamika i to, co wydarzy się później. Bo oczywiście mamy fajną linię, która testowana była od połowy czerwca ubiegłego roku przez dołki z drugiej połowy grudnia ubiegłego roku i tutaj ostatnie dołki były w drugiej połowie kwietnia tego roku. Tu doszło do wybicia. Natomiast później ta wyprzedaż zatrzymała się już w rejonie znajdującego się naprawdę niewiele niżej horyzontalnego wsparcia w wysokości 10,50, 10,55 i wróciliśmy powyżej. Obecnie mamy taki ruch boczny, gdzie są spadki, wzrosty, spadki, jakieś wzrosty. Rynek próbuje raz być powyżej, raz być poniżej. I to sprawia, że nie możemy tego interpretować jako trwałego pokonania linii tendencji i napędzania dalszego ruchu spadkowego. Raczej interpretowałbym to jako totalne zlekceważenie tej linii. Ona nie ma dla rynku już większego znaczenia. Jeżeli jesteśmy w stanie wybić ją w dół, za chwilę wybić ją w górę, 2 dni później znowu w dół, to dla mnie ta linia przestała mieć znaczenie dla rynku i mogę ją bez skrupułów z wykresu usunąć. To, co jednak ma znaczenie w dalszym ciągu, to jest to techniczne wsparcie gdzieś w okolicy 10 dolarów i 50-55 centów. Natomiast biorąc pod uwagę brak jakiejkolwiek większej presji popytowej, bo owszem mieliśmy jedno odbicie całkiem ładne, bo o prawie 6% 10 maja, to było to odbicie trwające jeden dzień. I już kolejnego dnia te wzrosty bardzo, bardzo mocno wyhamowały. W ostatnim czasie wręcz obserwowaliśmy spadki. W mojej ocenie zwiększa się poniekąd gdzieś ryzyko, że wsparcie, które teraz testujemy, może się nie wybronić, że rynek może osunąć się poniżej, a jeżeli tak się stanie, to kolejne wsparcie, do którego moglibyśmy dążyć, można by wyznaczyć nawet w okolicy 8 dolarów i mniej więcej 60 centów. Więc póki co, jeżeli chodzi o kryptowalutę Kosmos, w mojej ocenie są szanse, że będziemy zmierzać nawet w kierunku grudniowych dołków, więc póki co, oprócz tego, że znajdujemy się w okolicy ciekawego wsparcia, to jakoś zbyt wielu powodów do optymizmu tutaj nie dostrzegam. Kolejnym projektem zaproponowanym przez Was do przeanalizowania jest Polkadot i w tym przypadku dobiliśmy niedawno w okolicy technicznego wsparcia w wysokości mniej więcej 5 dolarów i 10 centów. Oczywiście pojawiło się pewne odbicie wzrostowe, bardzo skromne, raczej jest to ruch horyzontalny, ruch boczny niż jakieś odbicie wzrostowe. Ja bym tutaj wyznaczył górne ograniczenie takiej lokalnej konsolidacji w okolicy 5,50, dolne ograniczenie to jest 5,10. No i mamy spadki, wzrosty, spadki, wzrosty, małe spadki. Rynek ogólnie porusza się bokiem i to nie jest nic dobrego, dlatego że takie tendencje boczne, konsolidacje są zwykle uznawane za formacje korekcyjne, co oznacza, że oczywiście, że nie zawsze, ale statystycznie częściej rynek wybija z tego typu układów w kierunku zgodnym z wcześniejszym ruchem. Tak więc potencjalne zejście poniżej 5 dolarów 10 centów mogłoby nam napędzić dalszą wyprzedaż. Dalszą wyprzedaż czy to w kierunku 4,60, czy nawet w kierunku 4,30, więc póki co jakoś szczególnie zbyt wielu powodów do optymizmu nie widzę. Mówimy tutaj oczywiście zawsze o perspektywach krótkoterminowych, czyli na najbliższe kilka dni, na najbliższe 2-3 tygodnie. Natomiast jeżeli chodzi o te perspektywy średnioterminowe na kolejne miesiące, to ja pozostaję nastawiony byczo. Tu się u mnie nic, totalnie nic nie zmienia. Chyba że się sytuacja fundamentalna zmieni, ale na ten moment analiza fundamentalna w mojej ocenie wskazuje na powrót rynku kryptowalut, powrót byków i powrót rynku kryptowalut na ścieżkę wzrostu. Natomiast to nie musi się wydarzyć dzisiaj czy też jutro i w perspektywie krótkoterminowej ryzyko spadku jak najbardziej jest i to jest całkiem, całkiem sensowne. Natomiast jeżeli weźmiemy pod uwagę, że prawdopodobnie inflacja konsumencka w Stanach na przestrzeni najbliższych 2 miesięcy wyraźnie spadnie, w sensie oczekuje się, że dezinflacja będzie się pogłębiać i to nie w takim tempie jak obserwowany ostatnio, czyli o 0,1 punktu procentowego, ale zdecydowanie, do czego przyczyni się efekt wysokiej bazy z ubiegłego roku, no to gdzieś wraz z pogłębieniem tego kryzysu w sektorze bankowym, o czym też już wspominałem chyba dwa materiały wcześniej, w mojej ocenie Fed zbliża się wielkimi, wielkimi krokami do tego, żeby zacząć obniżać stopy procentowe, a to zwiększy nam płynność na rynku i to sprawi, że inwestorzy też chętniej będą lokowali kapitał w aktywach ryzykownych i na tym oczywiście zyskają prawdopodobnie i akcje, i właśnie kryptowaluty. Idąc dalej, kolejny projekt OCEAN. W tym przypadku mamy techniczne wsparcie, dość ciekawe wsparcie w wysokości mniej więcej 30,5 centa. Możemy sobie troszeczkę oddalić ten wykres. Zauważymy, że jest to poziom, który testowany był chociażby w pierwszej połowie czerwca ubiegłego roku. Nie wiem, czy z perspektywy interwału tygodniowego nie będziemy widzieli, będziemy widzieli nawet czerwiec, lipiec 21, tam są początki tego pułapu, więc bardzo, bardzo fajne wsparcie. Wsparcie, które zatrzymało nam wyprzedaż już w pierwszej połowie marca tego roku i zatrzymało nam wyprzedaż w pierwszej połowie maja tego roku. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, rynek utknął w takiej dość szerokiej konsolidacji. Mieliśmy spadek i tutaj spadek, wzrost, spadek, wzrost, spadek. Do tego wszystkiego tutaj tworzy się jakieś takie marne odbicie. W ten sposób myślę, że można by sobie lokalny poziom oporu w okolicy 34,2 centa kreślić. Tu było wsparcie, tu było wsparcie, tu jest opór. Rynek nie ma siły, żeby wybić powyżej tego pułapu. I nie zdziwię się wcale, jeżeli w najbliższym czasie powrócimy w okolice tych 30,5 centa, czyli 0,3050. Z kolei ewentualne zejście poniżej tego pułapu mogłoby napędzić nam dalszą sprzedaż nawet w kierunku 24,7, nieco poniżej 25 centów. Tam bym kreślił kolejne wsparcie, więc krótkoterminowo myślę, że przetestowanie tego poziomu jest bardzo, bardzo prawdopodobne. Czy zejdziemy poniżej? Tu nie jestem aż tak stuprocentowo pewny, że to musi się wydarzyć. Może przytrzymamy się przy tym wsparciu nieco dłużej, natomiast nie można wykluczyć zejścia poniżej, choć to nie jest przesądzone. To nie musi się wcale wydarzyć. Możemy utrzymywać się przez nieco dłuższy czas właśnie gdzieś w okolicy tych 30,5 centa i dopiero później, jak już więcej pozytywnych informacji napłynie na rynek, odbić i powrócić na ścieżkę wzrostów.
Przechodząc dalej, zerknijmy na Ethereum Classic. Dość dawno Ethereum Classic nie omawialiśmy, więc nawet miło mi się zrobiło, jak zobaczyłem, że taka propozycja w komentarzach się pojawiła. Natomiast tu też jesteśmy w okolicy technicznego wsparcia, 18 dolarów to jest ten pułap. Rynek nie ma siły się od niego odbić, bo wzrosty obserwujemy od 12 maja. Dzisiaj mamy 19 dzień maja i przez te wszystkie dni rynek nie był w stanie zanegować nawet jednosesyjnych spadków z 11 maja. Ja to przybliżę, żebyście to dokładnie widzieli. Zwróćcie uwagę, jednosesyjne spadki i kilkusesyjne wzrosty, których zasięg i tak był mniejszy. To pokazuje, że presja popytowa, która pojawiła się w okolicy tego wsparcia, jest żenująco mała. To sprawia, że prawdopodobieństwo na odbicie od tego poziomu wsparcia jest coraz mniejsze. Z każdym kolejnym dniem, kiedy taka reakcja popytowa się nie pojawia, zwiększa się ryzyko, że rynek może za chwilę podjąć próbę zejścia poniżej. A gdyby tak się stało, to myślę, że na Ethereum Classic należałoby przygotować się na możliwość zejścia gdzieś w rejon 16 dolarów 70 centów albo w okolice tych grudniowych dołków, czyli okolice 15 dolarów. Już Wam kreślę ten wcześniejszy poziom 16,70. Myślę, że w ten sposób można by go wyznaczać, więc to są ewentualnie kolejne ciekawe poziomy, na które warto będzie zwracać uwagę. I jeszcze dorzucę Wam jeden opór, którego nie mam na wykresie, a na który też myślę, że warto będzie zwracać uwagę. Okolice 19 dolarów, 19 dolarów 10 centów. Bardzo, bardzo fajna taka lokalna strefa. Idąc dalej, zerknijmy sobie na RNDR Token. Chyba projekt, który też po raz pierwszy analizujemy w ogóle w historii moich analiz na YouTube. W tym przypadku zaskakujące jest to, że w odróżnieniu do szerokiego rynku kryptowalut mamy bardzo ładne wzrosty. Wzrosty obserwowane już od pewnego czasu, wzrosty, które zapoczątkowane zostały gdzieś w okolicy lokalnego technicznego wsparcia w wysokości dolara 60 centów i linii tendencji wzrostowej. Na ten moment równamy się ze szczytami z końca kwietnia bieżącego roku. Jeżeli ta zwyżka będzie kontynuowana i udałoby nam się wybić powyżej tego zakresu, no to myślę, że kolejny opór, taki ciekawy, mamy dopiero w rejonie 3 dolarów i 10 centów, wyznaczony na podstawie szczytów z początku kwietnia, czy też już właściwie z początku marca i później z początku kwietnia ubiegłego roku, więc no, potencjał byłby całkiem spory, ale musimy najpierw wybić powyżej, ponad te wierzchołki, które mamy wyznaczone tutaj na podstawie końca kwietnia, początku maja tego roku. Projekt, który też dość pozytywnie zareagował, to jest XRP. Dość ładnie zyskuje. Oczywiście jest to reakcja na takie, powiedzmy, przecieki, czy raczej domysły tego, że XRP, czy Ripple właściwie, może wygrać tą batalię sądową z SEC-iem, czyli z Amerykańską Komisją Papierów Wartościowych i Giełd. Batalię, która trwa już od dłuższego czasu i która ma rzekomo zakończyć się w tym roku. Natomiast ostatnie doniesienia zwiększyły szanse na to, że Ripple tą sprawę z SEC-iem wygra, co oczywiście napędza nieco rajd wzrostowy na XRP. Myślę, że jest to tylko takie skromne odbicie, bo jeżeli finalnie potwierdzi się ta wygrana, to wtedy XRP myślę, że zyska zdecydowanie, zdecydowanie bardziej, więc no póki co fundamenty zaczynają być tutaj coraz bardziej pozytywne, choć trzeba pamiętać o tym, że są to tylko i wyłącznie pewnego rodzaju domysły inwestorów, nic nie jest przesądzone, nic nie jest na papierze, nic nie zostało oficjalnie potwierdzone, mówimy tylko o jakichś plotkach, no i tu potwierdza się nawet to giełdowe powiedzenie: kupuj plotki, sprzedawaj fakty, więc pojawiły się plotki, inwestorzy zaczęli to skupować, XRP bardzo ładnie odbiło od rejonu 42,3 centa, wybiliśmy powyżej 44,5 centa i gdyby ta zwyżka była kontynuowana, to kolejny ciekawy opór mamy gdzieś w rejonie 49 centów. I na koniec tego dzisiejszego spotkania zerknijmy sobie jeszcze na notowania Solany. Solany, której kurs no już tak optymistycznie jak Render Token i XRP nie wygląda, dlatego że Solana utrzymuje nam się od pewnego czasu w bardzo wąskiej konsolidacji. Właściwie tu bym zaryzykował stwierdzenie, że sytuacja wygląda dość podobnie jak na notowaniach Bitcoina, bowiem pokonaliśmy linię lokalnej tendencji wzrostowej, spadliśmy do kolejnego wsparcia, niewiele niżej, odbiliśmy się od tego wsparcia i doprowadziliśmy jedynie do retestu linii tendencji. Zwróćmy teraz uwagę na Bitcoina, linia tendencji pokonana, docieramy do położonego niewiele niżej wsparcia, odbijamy, testujemy linię tendencji i wracamy do technicznego wsparcia. Na Solanie jeszcze do tego wsparcia nie wróciliśmy, natomiast już jesteśmy bardzo, bardzo blisko. Ja mam wyznaczoną strefę pomiędzy powiedzmy 19,80 a 21,20. Jeżeli rynek wybije z niej dołem, no to w naturalny sposób należałoby przygotować się na możliwość dalszych spadków, czy to w okolicy tych marcowych dołków, czyli powiedzmy 17 dolarów, czy nawet do poziomu 15 dolarów, więc krótkoterminowo jakoś szczególnie optymistyczny na Solanę nie jestem, bo uważam, że jest przynajmniej z technicznego punktu widzenia ryzyko jeszcze pogłębienia nieco tego ruchu spadkowego, który od pewnego czasu obserwujemy. Z mojej strony to było wszystko, jeżeli chodzi o to, co miałem przygotowane dla Was na dzisiaj. Tak więc bardzo serdecznie dziękuję za udział w tym dzisiejszym spotkaniu. No i cóż, z mojej strony to by było na tyle. Życzę Wam wszystkiego dobrego, życzę Wam słonecznego weekendu, bo taki właśnie się zapowiada. I tak jak już wspominałem ostatnio, w przyszłym tygodniu materiał piątkowy zostanie przesunięty na czwartek, czyli słyszymy się w poniedziałek, środę oraz w czwartek, dlatego że ja w czwartek po południu już wyjeżdżam do Karpacza na konferencję Wall Street i w piątek mogę nie mieć za bardzo warunków do nagrywania analizy, a już nieraz nagrywałem analizy w hotelach i to jakoś szczególnie dobrze nie wygląda, kiedy materiał nagrywam na 13-calowym laptopie w pokoju, który nie jest wygłuszony, jest totalne echo, więc myślę, że z racji tego, że w czwartek, piątek nic szczególnego się nie wydarzy, co nagle zmieniłoby obraz rynku, to myślę, że jak nagramy ten materiał dzień wcześniej, to się nic wielkiego nie stanie. Tak więc w przyszłym tygodniu poniedziałek, środa, czwartek. Za dziś serdecznie dziękuję, trzymajcie się, do usłyszenia w poniedziałek. Cześć!